Cześć, mówi Joanna. Jeśli nadal szukasz swojego powołania, to możliwe, że nie usłyszałeś jeszcze tych słów, które dadzą ci przestrzeń, by je odkryć. Wielu ludzi być może nigdy nie zrealizuje swoich marzeń. Nie staną do życia. Nie pójdą po swoje. Bo kiedyś usłyszeli słowa i doświadczyli sytuacji, które nadal są dla nich trudne. Nie wiem, ile jest w tobie ciężaru. Czegoś, czego nie zapomniałeś, nie wybaczyłeś. Słów, które cię ograniczają. Zdarzeń, które odebrały odwagę do działania i brania od życia. Ale wiem, że trzeba uleczyć to, co niesie ból, by móc stanąć do życia w radości, lekkości i spełnieniu. Może więc biegasz, trenujesz triathlon, chodzisz po lesie, malujesz, gotujesz, układasz mandale, składasz modele statków, patrzysz w chmury albo robisz inne rzeczy, które kierują cię ku jednemu, by być bliżej swoich myśli, potrzeb, wewnętrznego głosu, by go słyszeć i usłyszeć. Może medytujesz właśnie po to, by odkryć, kim jesteś, jakie jest twoje powołanie, jaka jest twoja życiowa misja, jakie masz swoje potrzeby i co dzięki temu, że jesteś jaki jesteś, możesz dać światu. Chciałabym zaprosić Cię do medytacji, którą nazwałam Wszystko, co chciałeś usłyszeć, gdy byłeś dzieckiem. Nie rób założeń, że rozwiąże ona za Ciebie wszystkie problemy. Nikt nie jest w stanie tego zrobić, poza Tobą samym. By mieć wewnętrzny spokój, nie ma też jednej metody. Doświadczając i szukając, odkryjesz swoją. W tej medytacji moją intencją jest przybliżyć Cię do świata, w którym ufasz sobie i pozwalasz. Przygotowałam ją, ponieważ wiem, że każdy ma swoją historię. Ale historia nie musi Cię definiować. To, co było kiedyś, nie musi być przeszkodą dziś. Przeciwnie, świadomość tego, że coś przeżyłeś, czegoś doświadczyłeś, może Cię dodatkowo wzmacniać i wspierać w Twoim wzrastaniu.
Pozwól więc sobie teraz na akceptację tego, co było, co wydarzyło się w Twoim życiu. Może bardzo dawno, ale wciąż jest w Tobie żywe. Być może wtedy nie padły słowa, na które czekałeś. Być może wtedy nie padły słowa, na które wciąż czekasz. Nie ma znaczenia, kto je dzisiaj wypowie. Może tamtych ludzi już nie ma. W tej medytacji robię to ja dla ciebie. Ale ty usłyszysz kogoś, kogo chcesz usłyszeć. Ważne, byś usłyszał te słowa i przyjął. Wtedy pozwolisz sobie na otwarcie się na nowe, na siebie, z odwagą, by stanąć do życia i być na swojej drodze. Każdy ma tu swoją pracę do wykonania. A teraz, jeśli chcesz, zamknij oczy, rozsiądź się albo ułóż się wygodnie. Weź głęboki wdech i uwalniający wydech. Jesteś teraz tam, gdzie masz być, ponieważ jest coś, co chciałeś usłyszeć, na co czekałeś, być może bardzo długo. Jesteś wyjątkowy. Jesteś cudowny. Kocham cię. Jesteś mądry i możesz to zrobić. Cztery plus wystarczy. Jesteśmy z ciebie dumni. Przytul się. Nie musisz być najlepszy. To jest dla ciebie. Jesteś piękna.
Będziesz miał niezwykłe życie. Kocham cię. Kocham to, jaki jesteś. Możesz. Nie musisz. Pobawmy się razem. Widzę cię. Potrafisz. Chodź, przytulę cię. Uda ci się. Wybaczam ci. Jesteś dla mnie cudem. Jesteś dla mnie skarbem. Jestem z ciebie dumna. Wierzę w ciebie. Rozumiem cię. Opowiedz mi o tym. Jesteś moją córką. Jesteś moim synem. Masz świetny pomysł. Przytul się. Jesteś wspaniałym człowiekiem. Jestem z ciebie dumny. Przepraszam. Dziękuję ci. Dziękuję ci z całego serca. Pamiętam o tobie. Nie bój się. Wszystkiego najlepszego. Dziś są twoje urodziny. Dasz sobie radę. Jestem twoim tatą. Jestem twoją mamą. Jestem przy tobie. Opowiedz mi, co u ciebie. Opowiedz mi o sobie.
Chcę Cię poznać. To, co zrobiłeś, jest piękne. Zrób, jak uważasz. Spójrz mi w oczy. Chodź ze mną. Kocham Cię. Kocham Cię. Jesteś okej. Szanuję Twoje zdanie i Ciebie. Doceniam Cię. Przepraszam. Ufam Ci. Potrzebuję Cię. Będę przy Tobie. Dziękuję Ci. Kocham Cię i zawsze będę Cię kochać.